Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne czytanie tygodniowe, na nowy tydzień, na okres od dwunastego do osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Moi drodzy, co się dzieje na niebie, na nieboskłonie? Krótki astrowstęp. Kochani moi, bardzo dużo dalej obsady w znaku Koziorożca. Słoneczko, Merkury, Wenus i Mars. No, oprócz planety głównej, moi drodzy, to również mamy tutaj planety osobiste właśnie w znaku Koziorożca. Więc to taki czas naprawdę bardzo szczególny. Co więcej na nieboskłonie, moi drodzy, Jowisz w znaku Raka w retrogradacji, Saturn w Rybach, Neptun w Rybach, Uran w retrogradacji w znaku Byka i Pluton w Wodniku. Moi drodzy, co się dzieje, jeżeli chodzi właśnie o taką w tej chwili bardzo dużą obsadę znaku Koziorożca? I dodatkowo mamy właśnie tutaj Urana w retrogradacji w znaku Byka. No zobaczcie, to już kolejna jest w tej chwili planeta, która znajduje się w jakimś znaku trygonu Ziemi. Ten czas, ten tydzień, moi drodzy, będzie przebiegał pod znakiem walki starego z nowym. Jakieś nowe technologie, jakieś nowe pomysły, może i nawet jakieś nowe przepisy prawne, które tutaj będą gdzieś wprowadzane, tak? Do czegoś tutaj ludzie będą się musieli przyzwyczaić. Będzie coś musiało ustąpić, tak? Jakieś stare będzie musiało ustąpić nowemu, ale uwaga, jakieś nowe też będzie musiało ustąpić staremu, bo okaże się, że pewne stare sprawy, stare możliwości, stare umiejętności czy stare rozwiązania do pewnych rzeczy, do pewnych spraw niestety są lepsze.
I nagle, moi drodzy, no właśnie, na przykład w domu może się okazać, że takie babcine pomysły typu syropek z malin czy z cebuli albo postawienie baniek jest sto razy lepszy niż jakieś tam apteczne <clears throat> wymysły, kochani moi, więc nagle się może tutaj okazać, że no, pewna spuścizna starszych pokoleń, czy w życiu domowym, czy w życiu takim społecznym, moi drodzy, czy w życiu zawodowym, niestety jest lepsza. I tu właśnie mamy taką przepychankę w tym tygodniu starego z nowym, moi drodzy, zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o Marsa. Mars tutaj będzie bardzo mocno tutaj układał się z energią Urana retrogradującego w znaku Ryb. Moi drodzy, będą pewne sprawy tutaj wracały, będą weryfikowane, właśnie też jakieś takie i układy rodzinne, i układy zawodowe również, moi drodzy, i również, uwaga, jakieś sprawy takie ekonomiczno-polityczno-gospodarcze, tak, tego typu sprawy, że stare jednak jest lepsze, stare jednak jest dobre, a w niektórych miejscach nowe jest dobre. I tutaj, moi drodzy, niestety, ale troszeczkę takiej też walki i takiego ścierania się między starym a nowym w tym tygodniu będzie. Co jest ważne? Ważne dla co po niektórych, moi drodzy, żeby schylić głowę przed starszymi, czy w ogóle przed spuścizną starszych pokoleń, czy przed czymś, co było wcześniej, a jednak było dobre, to były dobre rozwiązania i wziąć coś z tego. A dla niektórych, słuchajcie, czy to starszych osób, czy starszych, starych pomysłów, starych rozwiązań, jest takie powiedzenie, trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny, więc tutaj też dla niektórych, moi drodzy, właśnie takie posunięcia. Trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny. Jest to okres, w którym wiele osób może na przykład decydować się na mm, y, rezygnację na przykład z pracy, rezygnację na przykład z prowadzenia działalności gospodarczej, moi drodzy, tak? Z prowadzenia jakiejś takiej aktywności zawodowej w takiej, a nie innej y, atmosferze, czy w takim, a nie innym na przykład wymiarze. Więc tutaj wiele osób może na przykład z takich y, aktywności w swoim życiu rezygnować. Właśnie w tym tygodniu, tak? Może podejmować tego typu decyzje, tak? Może, mogą też to być jakieś takie właśnie zmiany lokalowe. Niektórzy mogą mieć na przykład pomysły, żeby zmniejszać zakres prowadzonej przez siebie na przykład pracy czy działalności. Tego typu sprawy tutaj będą w tym tygodniu, słuchajcie, ważne, będą się ważyły i będziemy podejmować tego typu decyzje. Stare z młodym, młode ze starym. Odwieczna walka. I ten tydzień bardzo mocno to pokaże. No i szykujcie się, moi drodzy, również właśnie na jakieś nowe, <clears throat> nowe pomysły, nowe pomysły, jakieś takie podrzucane nam tutaj przez polityków w tym tygodniu.
Stare z nowym, moi drodzy, stare z nowym. Odwieczna, odwieczna walka. Kochani moi, to tyle co do wstępu. Ja chciałabym Wam teraz tylko przypomnieć, że wszystko to, co tutaj usłyszycie, to jest tylko i wyłącznie czytanie ogólne, zarówno to tutaj wynikające z analizy astrologicznej, jak i również to, co później usłyszycie w kartach dla poszczególnych swoich znaków. Pamiętajcie, moi drodzy, że pod wpływem jakichkolwiek czytań ogólnych, czy to moich, czy gdzieś tam innych jeszcze, nie podejmujemy jakichkolwiek ważnych życiowych decyzji. Nie wprowadzamy żadnych rewolucji w swoich związkach, czy w swoich na przykład sprawach bardzo ważkich zawodowo-finansowych. Jeśli macie, moi drodzy, do podjęcia jakieś bardzo ważne decyzje i potrzebujecie wsparcia, wtedy warto korzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli akurat podobają Wam się moje czytania, podoba Wam się mój warsztat pracy, no to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie, moi drodzy, na dole w opisie filmiku. Nie ukrywam, że mam bardzo zapełniony kalendarz, więc czasami jest y, trudno, mm, trudno naprawdę o jakieś tam y, miejsce, y, więc y, proszę o cierpliwość. Najlepiej po prostu napisać wiadomość, moi drodzy, y, i chwilkę po prostu poczekać czasami na, na y, uzyskanie odpowiedzi. Y, drodzy moi, takie czytanie nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani i nie podejmujemy też ważnych, żadnych życiowych, rewolucyjnych decyzji właśnie pod wpływem czytań ogólnych dla osób, którymi jesteście zainteresowani, moi drodzy. Pamiętajcie o tym. Również proszę też pamiętać o tym, że tutaj energia nie zna czasu, miejsca i przestrzeni, więc niektóre sprawy już mogły się gdzieś tam w poprzednim tygodniu troszkę zawiązać i zadziać, albo będą miały przesunięcie na przyszły tydzień. To właśnie jest prawo energii. Moi drodzy, energia wie, co robi i zadziewa się wtedy, kiedy jest dla niej odpowiednia przestrzeń i kiedy wszystkie składowe się zadzieją, kiedy wszystkie składowe się spełnią. Moi drodzy, na dole w opisie filmiku linkuję mm, czytania specjalne, linkuję również informacje na temat pustego kursu Księżyca na ten miesiąc i również, moi drodzy, informacje dotyczące chińskiego horoskopu, więc tam możecie się zapoznać z jakimiś ciekawostkami właśnie do, dotyczącymi chińskiej astrologii, chińskiej metafizyki. Kochani moi, to wszystko a propos wstępu. Zapraszam Was na czytania teraz dla poszczególnych znaków zodiaku. Moje drogie skorpiony, a teraz Was zapraszam na czytanie. Przypomnę, to jest czytanie tygodniowe na tydzień od dwunastego do osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Moje drogie skorpiony, kolejny tydzień sezonu na koziorożca, bo Słońce, Merkury, Wenus i Mars w znaku koziorożca. Mars, między innymi Wasz, słuchajcie, tutaj opiekun, Mars, tak, co nowe, co stare. E, tutaj walka też o pracę, moi drodzy, widzę, o jakieś stanowiska, jakieś pozycje. Zobaczymy, zobaczymy, co tutaj właśnie ten czas Wam przynosi. No, jest dużo planet, słuchajcie, w znaku Ziemi, który jest Wam przychylny, jakby na to nie patrząc. No i jeszcze Uran w retrogradacji, który też jest w znaku Byka. Zobaczymy, co u Was, moi drodzy, starego, co nowego, co będzie odchodziło, a co będzie przychodziło, co będzie trzeba weryfikować, a do czego będzie trzeba wrócić. Już, moi drodzy, będziemy tutaj dla Was prosić karty, poprosimy karty. Rezonujące ze mną skorpiony, rezonujące ze mną skorpiony. <clears throat> Poprosimy karty dla rezonujących ze mną skorpionów. Rezonujące ze mną skorpiony, tydzień dwunasty, osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. <clears throat> Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, skorpiony moje drogie, macie kartę kochanków. Ha, wybory, dokonywanie wyborów, moi drodzy. A, sprawdźcie bardzo proszę, szósty dom horoskopu urodzeniowego, co macie w znaku bliźniąt, Merkury, moi drodzy. No Merkury w tej chwili znajduje się w znaku mm, koziorożca. No ale, ale, gdzie jest wasz urodzeniowy Merkury, co tam się dzieje, za co jest w tej chwili odpowiedzialny i, moi drodzy, warto również sprawdzić dom, który tradycyjnie jest przypisany znakowi bliźniąt, czyli trzeci. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną bliźniąt, rezonujące ze mną bliźnięta, rezonujące ze mną bliźnięta. <clears throat> dwunastego, osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę a, duchownego. No właśnie, dokonywanie wyboru i porządkowanie pewnych spraw. Naprawdę porządkowanie. Co do jakichś umów, co do jakichś, moi drodzy, rzeczy ważnych dla Was życiowo, sercowo. Szczególnie tutaj dla takich niektórych skorpionów, które, słuchajcie, no może były w takich historiach, w takich relacjach, gdzie namiętność była pomylona z miłością, a miłość z namiętnością. <laughs> Ha, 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 ha. No zaraz zobaczymy sobie, co to jest. Ósemka denarów. No i mamy księżyc. Księżyc, moi drodzy, i tutaj jeszcze kochankowie. Księżyc też arkan wielkiej sprawy, ważne, przeznaczeniowe. Pamiętajcie, aby sprawdzić, gdzie macie położony księżyc w swoim horoskopie urodzeniowym, w jakim znaku i w którym domu i za co on w tym momencie jest u Was odpowiedzialny za to.
Kochani moi, ósemka denarów oraz karta, karta tęsknoty, aura tego tygodnia. Ósemka denarów, moi drodzy, i karta tęsknoty pokazuje, <laughs> że jesteście jeszcze troszeczkę gdzieś tam zaangażowane, moje drogie skorpiony, w takie sytuacje, które kosztują Was dużo wysiłku, dużo wysiłku osobistego, dużo wysiłku emocjonalnego, również jeszcze dużo wysiłku finansowego, bo to są też jakieś sprawy, słuchajcie, które kosztują dużo wysiłku finansowego. Widzę, że są tutaj skorpiony, które będą się zastanawiały właśnie nad kontynuacją jakichś współprac, zarówno zawodowych, ale też i tak zwana współpraca osobista, czyli po prostu relacji osobistych, tak? Moi drodzy, karta tęsknoty pokazuje na to, że będziecie w tym tygodniu musiały włożyć wysiłek w uporządkowanie strefy emocjonalnej, że będziecie musiały włożyć w to jakąś pracę. Ile pracy, moje drogie skorpiony, włożycie w uporządkowanie swojej strefy emocjonalnej, to tyle będzie waszego, to tyle z tego wyciągniecie. Tyle będzie zysku, moje drogie skorpiony, dlatego że w tym momencie ta sprawa, ta jakaś konkretna sytuacja powoduje, że jesteście odwrócone tyłem do życia, odwrócone opozycyjnie, moi drodzy, do otaczającego was świata. No i tak to po prostu wygląda. Eee, kosztuje was to dużo wysiłku, dużo, moi drodzy, emocji, dużo wszystkiego, patrzenie gdzieś tam w, ty-, w tył, tęsknota za czymś. I tu jest troszeczkę, moi drodzy, taka historia związana z takim osobistym uporem. Tu chodzi o to, że same, moje drogie skorpiony, momentami ym, tak żeście podjęły taką decyzję, że a ja muszę sam to, sama w tym być, sam, sama, y, muszę tego doświadczać, tak? No i to jest naprawdę, słuchajcie, błędna droga, tak? Taki przymus i zmuszanie się do doświadczania czegoś. Moje drogie skorpiony, owszem, jest to takie zabukowanie za, za przeszłością, za jakimiś tam jej też zarobkami, za jakimiś tam innymi, słuchajcie, sprawami, za jakimś takim poczuciem bezpieczeństwa i stabilizacją, za czymś, co faktycznie gdzieś tam w przeszłości było bardzo ważne, ale moi drodzy, jest to już niestety przeszłością. Ósemka denarów, kochankowie i karta duchownego, uporządkowanie, zamknięcie, dokonanie wyboru, moi drodzy. Trudno, czasami niektóre rzeczy trzeba odżałować, tak, zostawić, mimo że był do tego jakiś sentyment, bo sentyment to jest, słuchajcie, dobre słowo na ten tydzień dla Was, tak? Za, porządkowanie pewnych rzeczy, co do których macie sentyment, a czy on w ogóle jest potrzebny? Czy wysiłek związany z tym sentymentem i trzymanie się czegoś, kogoś, sytuacji osobistych, zawodowych, rodzinnych i, i przywiązanie właśnie takim sentymentem, czy to jest dobre, czy to jest właściwe. I tutaj, słuchajcie, moi drodzy, uporządkowanie następuje.
Dwójka buław, moi drodzy, oraz karta złodzieja to są, słuchajcie, kochani moi, wasze szanse w tym tygodniu. Przypadek, los. Przypadek, moi drodzy, sprawi, że wyjdzie na światło dzienne prawda. Wyjdzie na światło dzienne, moi drodzy, co was okrada tutaj, że coś was tutaj może okrada, okradało ze szczęścia. Z jakiego to szczęścia, moi drodzy? Może nie mogliście się cieszyć szczęściem w życiu rodzinnym, może nie mogliście się cieszyć szczęściem w jakiejś relacji, bo tutaj kochankowie, może byliście jeszcze w starych tematach osobistych bardzo mocno zablokowani, a to nowe gdzieś Wam tutaj się nie, nie mogło po prostu wykluć, więc to jest też takie, słuchajcie, odkrycie. I nagle tutaj wychodzi coś na światło dzienne. Kochani moi, są też osoby, które no, odkryją coś, co jest związane z pracą bądź z domem. I tu chodzi o finanse domowe bądź o jakieś finanse w pracy. Całkiem możliwe, że i nawet w firmie. Przez przypadek, moi drodzy, wyjdzie tutaj na światło dzienne, gdzie znikają wasze pieniądze, tak? Nie powiem tego, a może <laughs> powiem, a może powinnam powiedzieć, chyba powinnam powiedzieć, że są takie skorpiony, które w tym tygodniu mogą po prostu nakryć najzwyczajniej w świecie złodzieja, tak? I nie tylko takiego złodzieja czasu, złodzieja energii, złodzieja emocji, ale również taką osobę, moi drodzy, przez którą właśnie gdzieś giną wasze pieniądze. To może być w domu, tak, to może być właśnie w pracy. Całkowicie, słuchajcie, przez przypadek wychodzi tutaj coś na światło dzienne, bo moje drogie skorpiony, ktoś w waszym otoczeniu tak naprawdę balansuje, tak naprawdę igra i balansuje, bym powiedziała, gdzieś na granicy prawa. Zatem to wszystko tutaj wychodzi na światło dzienne, tak? Moje drogie skorpiony. Ok, co wy tutaj teraz macie na zagrożeniach? Karta Księżyca oraz karta zazdrości. Słuchajcie, moje drogie skorpiony, w ogóle zagrożeniem dla Was mogą być ludzie zawistni, złośliwi, zazdrośni. Osoby, które są zazdrosne w domu, w rodzinie, w pracy. Zazdrosny były, była. Czyli generalnie, słuchajcie, zazdrość od, odmieniana przez wszystkie przypadki w, we wszelkich różnych możliwych kombinacjach i zdaniach, tak? I, i, i w różnych po prostu aspektach. Więc tutaj zazdrość, moi drodzy, to, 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 to podstawa. Księżyc, moi drodzy, no cóż, pokazuje na jakieś takie niewyjaśnione do końca sprawy, jakieś takie otmęty i jakieś takie pobłądzenie, poplątanie z pomieszaniem, e, kochani moi. I no, ta, ci nasi, ci nasi tutaj <laughs> państwo, to nie kochankowie, ale bez mała kochankowie, słuchajcie, bo to też troszeczkę podobna taka energia, tak? To jest wybór między czymś a czymś, tak? To, to są też trzy osoby, tu trzy osoby. Zatem słuchajcie, kochani moi, e, dużym tutaj też, e, dużym tutaj też zagrożeniem może być po prostu e, Przyzwyczajenie emocjonalne, zablokowanie takie emocjonalne co do jakiejś sprawy czy relacji, która jest po prostu bez przyszłości. Coś, co jest bez przyszłości, co już dawno się temu, moi drodzy, skończyło, tak? Ósemka denarów, tutaj karta tęsknoty to pokazuje. Więc jakaś tęsknota za czymś, moi drodzy, to jest tydzień robienia miejsca na nowe. Nowe musi odejść, stare musi wrócić, e, albo stare musi wrócić, a nowe, słuchajcie, we, we wszelkich możliwych wariantach. Być może tutaj e, wcześniej jakieś tam skorpiony odchodziły od pewnych form na przykład relacji, od pewnych form na przykład współpracy. I trzeba jednak może wrócić do pewnych starych tam jakichś spraw i tematów, moi drodzy, i pewnych starych tam jakichś norm na przykład. Albo będzie trzeba wrócić, trzeba będzie zostawić stare, a pójść po nowe. Także tu naprawdę galimatias jeden wielki w, w, w tym, w tym tygodniu, przeplatanie się starego z nowym, ale tak ja to po, tutaj po prostu widzę. Kochankowie, moi drodzy, dokonanie wyboru, uporządkowanie strefy emocjonalnej, strefy osobistej, uporządkowanie jakichś różnych umów, uporządkowanie różnych kontraktów, uporządkowanie też, słuchajcie, kontraktów emocjonalnych, karmicznych, wszelakich, nie tylko kontraktów zapisanych na papierze. A największym zagrożeniem, moi drodzy, to jest właśnie jakieś takie tajemnice, odmęty, gdzieś coś, jakaś też zdrada tutaj może wyjść na światło dzienne. Yy, więc to też jest tutaj dla Was zagrożeniem, no bo tak jak tutaj się pokazało, że przez przypadek coś wyjdzie na światło dzienne, gdzieś tutaj przez przypadek, jakieś zrządzenie losu, przypadek spowoduje, że tak, a nie inaczej się pewne sprawy ułożą. Jeśli Wy, moje drogie skorpiony, macie coś za uszami, macie coś do ukrycia, to bardzo proszę uważajcie, <laughs> dlatego że tutaj to wyjdzie na światło dzienne, tak? Także zwróćcie na to uwagę. Yy, jeśli jest coś, czego mogłybyście się, moje drogie skorpiony, wstydzić, dobra? A jeśli nie, no to pamiętajcie, że tutaj wszystkie sprawy będą się naprawdę, słuchajcie, tutaj porządkowały sprawy. Będą się porządkowały. Będzie to wszystko też wychodziło na prostą. Co ma wyjść na światło dzienne, to, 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 to wyjdzie. Poznacie jakąś prawdę, moje drogie skorpiony, rozwiążecie jakieś tematy, odejdziecie też od pewnych przyzwyczajeń. Może przyzwyczailiście się do złych rzeczy, może do niewłaściwych rzeczy, może złe doświadczenia, tak? No może nie wiadomo, co tam się z tymi relacjami działo i może na przykład trzeba wrócić do pewnych tam jakichś, no nie wiem, kanonów, tak? No może do jakiejś tradycji trzeba wrócić, bo może jednak to, co tradycyjne, to jednak, jednak może się okazywać dobre, tak? Dużo się zadziewa. Życzę wszystkiego dobrego kochanym skorpionom i zapraszam na kolejne spotkania.